Jedziemy, dawaj!
Ale to już inny film.
Dawaj, dawaj.
Jeszcze uwierzą, kurwa.
Przestraszył się.
Jeszcze uwierzą, kurwa.
Nie dał rady.
Nie dał rady.
Nie dali kieliszków.
Wypęk, pęk, pęk jak, jak balon.
Zdrowia.
Myślałem, że pociągnie chociaż dwa łyki.
A tu nic.
Jakby pociągnął, to potem jak nalewać.
Jakby się ubezpieczył, to by pociągnął.
No właśnie, o.
Nie ubezpieczył się, nie pociągnął.
No, nie ma
Ale chyba, że darmowo, nie? Dzisiaj. Promocja jest.
Nie ma, nie ma nic za darmo.
Wódka darmowa, a ubezpieczenia podwójne, podwójne, e, składka podwójna.
Tak jest.
Co? Nie, bo dzisiaj wódkę ma za darmo, nie?
O, no dawaj, o jest, gospodarz.
A ubezpieczenia musi zapłacić podwójną składkę.
No ale ja tu kto pije?
Nikt nie.
Nie, dzisiaj nikt. Dzisiaj nikt, bo my jeszcze wyjeżdżamy. Jarek, ja mówię, że przyjdziemy do was, po komuniach wszystkich będzie się wszystko uspokoi, przyjdziemy, wiesz, z flaszką.
Jurek.
Dawaj, dawaj.
Tymek. Tomek jeszcze nie znajdzie.
To jedziemy.
Zaraz, poczekaj chwilę.
dziewiętnaście dwa świeszczeniki.
A już to były kleryki.
No tak, ale o te dziesięć.
Razem?
Nie, no to że ja nie znam.
Tak, na tym pogrzebie, nie? osiemdziesięciu księży grekokatolickich. Tak.
osiemdziesiąt dwa.
Na pogrzebie?
Grekokatolickich, tak.
Księdza.
Księdza
Super.
Młody
To w Stednie, tak? To w Stednie.
Stednie, ale on
Nazar się nazywa.
Ja wiem, ale tyle osób w Stednie było na
Tak,
osiemdziesięciu księży grekokatolickich i osiemdziesięciu dwóch i dziesięciu rzymokatolickich.
A pani gdzie, gdzie, kiedy pracowała?
Ja?
A takie przemówienia ładne pani wygłasza.